Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Premierze, Szanowni Państwo, mam przyjemność w imieniu pana premiera Morawieckiego przedstawić informację na temat obecnej sytuacji w służbie zdrowia oraz możliwości udzielania zaplanowanych wcześniej świadczeń zdrowotnych. Oczywiście tym tłem, od którego będę musiał zacząć, jest sytuacja pandemiczna, to co się dzieje z rozwojem tak zwanej trzeciej fali, bo to jest w tej chwili podstawowym, fundamentalnym kontekstem tego, jak wygląda sytuacja w polskim systemie opieki zdrowotnej. Szanowni Państwo, po wyhamowaniu pandemii w grudniu, kiedy druga fala straciła impet, mieliśmy do czynienia ze zmniejszeniem zachorowań. Grudzień to był ten miesiąc, kiedy zachorowań było dwa razy mniej niż w listopadzie, kiedy mieliśmy apogeum czy kulminację trzeciej fali. W kolejnych dwóch miesiącach, czyli w styczniu i w lutym, obserwowaliśmy dalsze spadki. W styczniu pojawiła się również informacja i pierwszy potwierdzony w Polsce przypadek brytyjskiej mutacji koronawirusa i w zasadzie to była zapowiedź tego, z czym będziemy czy z czym mamy do czynienia w marcu, bo główną przyczyną rozwoju trzeciej fali pandemii jest na pewno mutacja brytyjska, która jest bardziej zakaźna, która również jej udział w populacji wirusa się zdecydowanie zwiększa.
Proszę Państwa, ale klaskaliście przed chwilą, jak mówiłem o dobrych zasadach. Mógłby <clears throat> pan minister skończyć swoje oświadczenie? Są potem wystąpienia w imieniu klubów. W związku z tym bardzo proszę. Proszę, panie ministrze.
W marcu nastąpił ponowny skok zachorowań. Mamy taką sytuację, że w pierwszej połowie marca mamy praktycznie więcej zachorowań niż w całym lutym, więc widać, że dynamika tego procesu wzrasta. I właśnie to jest jedno z najbardziej niepokojących zjawisk, to jest ta dynamika i jej chciałem kilka słów poświęcić. Bo po sytuacji takiej uspokajającej w styczniu, lutym zaobserwowaliśmy przyrost dynamiki tej średniotygodniowej na poziom rzędu 33-35% pod koniec lutego. Potem ta dynamika nieznacznie Zaczęła maleć, co dawało nadzieję, że ten proces będzie się stopniowo wygaszał. Natomiast niestety od 2 dni mamy bardzo negatywny sygnał w postaci skokowego przyrostu dynamiki zachorowań między kolejnymi tygodniami. Jeżeli popatrzymy sobie na dwa ostatnie dni, to ta dynamika niedzielna osiągnęła czy przekroczyła nawet wartość 75%, a dzisiejsze dane, które oczywiście dotyczą dnia wczorajszego, pokazują, że ta dynamika wynosi 44%. Czyli mamy mimo wysokiego poziomu, mimo wcześniej obserwowanego trendu zmniejszenia tego tempa przyrostu zachorowań, odwrócenie tendencji i przyspieszenie dynamiki. Co to oznacza? To oznacza oczywiście, że zagrożenie związane z trzecią falą wirusa jest zagrożeniem realnym, zagrożeniem, które przyspiesza, że te kolejne dni, a nawet tygodnie najbliższe będą bardzo ciężkie dla polskiego systemu opieki zdrowotnej. Czeka nas trudny miesiąc, podczas którego system polskiej opieki zdrowotnej znowu będzie testował swoją wydolność, znowu będzie testował, jak dużo pacjentów może przyjąć, jak dużo pacjentów może obsłużyć i to i w trybie normalnych hospitalizacji, ale również w trybie tych ciężkich hospitalizacji związanych z respiratorem. Sytuacja w kraju jest również bardzo zróżnicowana na poziomie regionów. Mamy w tej chwili regiony w Polsce, które mają bardzo wysokie wskaźniki zakażeń w przeliczeniu na 100 tysięcy mieszkańców. Te najbardziej dotknięte regiony to jest Warmia i Mazury, to jest oczywiście województwo mazowieckie, województwo lubuskie i województwo pomorskie, ale w zasadzie te cztery województwa, które wymieniłem, to są województwa, gdzie ta liczba nowych zachorowań przekracza codziennie w ostatnim tygodniu średnio 50 osób na 100 tysięcy, czyli są to już te poziomy zachorowań, które przy drugiej fali powodowały wprowadzenie w całej Polsce tej obostrzeń, które nazywaliśmy bezpiecznikiem. Sytuacja w regionach jest rzeczywiście zróżnicowana, bo na drugiej biegunie mamy takie województwa jak lubelskie czy zachodniopomorskie, opolskie, gdzie ta sytuacja jest zdecydowanie lepsza. Ale niestety, niestety ta sytuacja jest prawdopodobnie lepsza tylko jeszcze przez chwilę.
Bo te same województwa, które przed chwilą wymieniałem, odnotowują najwyższe dynamiki wzrostu i widać, że tak jak druga fala koronawirusa przetaczała się z południa Polski, przypomnę, że ona się zaczynała w Małopolsce, Podkarpaciu i przetaczała przez Polskę w kierunku północnym, tak teraz mamy tą falę, która przetacza się z północy na południe. Jeżeli patrzymy sobie na to, czy to jest tendencja trwała, czy mamy jakiś przejściowy wzrost, to niestety bardzo negatywne sygnały płyną również ze strony zleceń na testowanie, które składa podstawowa opieka zdrowotna, czyli lekarze rodzinnej. Nie mamy absolutnie wyhamowania wzrostu liczby tych zleceń. W ostatnich tygodniach ona systematycznie rośnie. Dla porównania w lutym czy na końcu stycznia, kiedy mieliśmy tą stosunkowo najmniejszą liczbę zachorowań, mieliśmy około tygodniowo 60 tysięcy zleceń. Dzisiaj, za ostatni tydzień, tych zleceń jest już ponad 170 tysięcy. Więc proszę zobaczyć, jak dynamicznie zwiększa się również zgłaszalność chorych z objawami, z pewnym podejrzeniem ryzyka do lekarzy rodzinnych, że tych zleceń mamy praktycznie 3 razy więcej niż miesiąc temu, tak trzeba to powiedzieć. Testy w ujęciu tygodniowym również rosną, no ale to jest naturalną pochodną tej sytuacji, ale jak patrzymy na testy, to przede wszystkim martwimy się tym, że ich trafialność jest coraz większa. Ta trafialność, która znowu na poziomie początku lutego i końca stycznia była rzędu 14-15%, w tej chwili już osiąga 30%, czyli tak naprawdę co trzeci test jest testem trafionym, co też świadczy bardzo o tym, w jakiej jesteśmy sytuacji i jakie perspektywy nas czekają. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem na wstępie, tą główną przyczyną, jest pojawienie się mutacji brytyjskiej, która jest według różnych ocen od 40 do 70% bardziej zakaźna, ale niestety, co jest niezgodne z pewnymi przewidywaniami ekspertów, które były przedstawiane na przełomie roku, ten wirus jest również bardziej zjadliwy. Ta umieralność według naszych danych i według danych, które były obserwowane w Wielkiej Brytanii, bo przecież tam się wszystko zaczęło, jeśli chodzi o trzecią falę, jest niestety wyższa.
Dlatego od początku stycznia podjęliśmy działania związane z sekwencjonowaniem genomu, czyli badaniem tego, z jakim typem wirusa mamy do czynienia. Początkowo to było kilkaset próbek, w tej chwili miesięcznie mniej więcej ta nasza wydolność badania genomu to jest 2000-2200 próbek docelowo, wdrażając pewne działania usprawniające po stronie PZH czy Sanepidu, chcemy dojść do poziomu mniej więcej 5000 próbek badanych miesięcznie. No i niestety, jak systematycznie te badania wykonujemy, to systematycznie widzimy, że udział tej mutacji brytyjskiej bardzo wyraźnie rośnie. Jak patrzymy sobie na okres ostatnich tak naprawdę 2-3 miesięcy, no bo to mówimy o końcówce stycznia, to pierwsze próbki, które badaliśmy, miały ten udział rzędu 5%, potem w lutym już widzieliśmy, że to jest 15%, pod koniec lutego, na początku marca było 25%, a obecnie ostatnie wyniki badania mówią, że ten udział osiąga 45%. Te przyrastanie wirusa, a może nawet trzeba powiedzieć wypieranie innych mutacji, świadczy o jego sile, świadczy o jego dynamice rozwoju, świadczy też o ogromnym zagrożeniu, jakie on stanowi dla zdrowia Polaków. Oczywiście cała ta sytuacja ze wzrostem zachorowań ma przełożenie na duże zmiany, jeśli chodzi o obciążenie infrastruktury szpitalnej. Mamy do czynienia w skali ostatniego pół miesiąca, bo będę mówił teraz o ostatnich 15 dniach, o tym, że zajętość zwiększyła się z poziomu 15 tysięcy do poziomu przekraczającego 20 tysięcy. W ciągu 15 dni mamy bilans przyrostu obłożenia szpitalnego przekraczający 5 tysięcy. Podobne tempo niestety można zaobserwować w przypadku tak zwanych łóżek respiratorowych, gdzie z poziomu 1500 na początku marca w tej chwili mamy ponad 2000. Czyli widać, że to tempo narastania w ciągu 15 dni, 1/3 większej zajętości łóżek, bez względu na to, czy mówimy o zwykłej infrastrukturze, czy infrastrukturze respiratorowej, to jest dynamika rozwoju mutacji brytyjskiej, rozwoju pandemii.
Startując w marcu mieliśmy bazę przygotowaną na 26 tysięcy łóżek, 2700, 2800 respiratorów. Oczywiście od razu podjęliśmy działania związane ze zwiększaniem tej infrastruktury. One zwiększyły łóżka odpowiednio z poziomu 26 tysięcy do poziomu blisko 29,5 tysiąca. Na razie cały czas, można powiedzieć, jest pewien bufor bezpieczeństwa, ale ten bufor bezpieczeństwa jest też zróżnicowany regionalnie. I mamy regiony, gdzie napięcie związane z wykorzystaniem łóżek jest zdecydowanie większe i to są takie regiony jak Mazowsze, jak Kujawsko-Pomorskie, bo to są te dwa województwa, gdzie jest największy stopień zajętości przekraczający 85% na poziomie respiratorów. Dlatego podjęliśmy decyzję o tym, żeby w najbliższych dniach, w najbliższym tygodniu i w kolejnym tygodniu łącznie zwiększyć całkowitą dostępność łóżek o ponad 8 tysięcy, tak żebyśmy doszli do poziomu 37,5 tysiąca łóżek dostępnych w systemie. Ten przyrost w stosunku do obecnej sytuacji, czyli ponad 29 tysięcy, będzie rozłożony na dwa tempa. Mniej więcej połowa tych łóżek, trochę więcej będzie w formie decyzji, oczywiście realizacji wykonywanej po stronie szpitali, realizowana w tym tygodniu, a druga połowa będzie realizowana w tygodniu kolejnym. Jeśli chodzi o wykorzystanie szpitali tymczasowych, bo rozumiem, że do tego zmierza pańskie pytanie, to szpitale tymczasowe rzeczywiście pozwalają nam w mniejszym stopniu absorbować tą dotychczasową infrastrukturę szpitalną, bo możemy wykorzystać właśnie te łóżka w pierwszej kolejności w regionach, gdzie jest sytuacja napięta, a nie od razu zajmować tą infrastrukturę, która jest przeznaczona na leczenie innych chorób. Oczywiście bardzo dużo emocji w kontekście sytuacji pandemicznej wzbudziła decyzja o ograniczeniu planowych zabiegów i myślę, że intencją tej dzisiejszej informacji jest przede wszystkim przedstawienie kontekstu, z czego to wynika. Tutaj przede wszystkim chciałem powiedzieć, że ponownie podejmując tą decyzję udało nam się wyprzedzić pewną sytuację, czyli ta decyzja nie miała charakteru reaktywnego, tylko miała charakter proaktywny, przewidujący, że w najbliższych dniach dojdzie do eskalacji pandemii, że ta trzecia fala przyspieszy. To nie jest decyzja, która odnosiła się do tego momentu w czasie, w którym była podejmowana, tylko właśnie do perspektywy zbliżającej się, przyspieszającej się dynamiki pandemicznej. Zaskakujące z mojego punktu widzenia jest to, że to jest w zasadzie trzecia decyzja o ograniczeniu planowych przyjęć, którą podjęliśmy w trakcie pandemii, a tym razem wywołała ona tyle emocji, a wiemy wszyscy doskonale, że w tej chwili to zagrożenie liczone przyrostem dziennej liczby nowych przypadków hospitalizacji jest zdecydowanie większe niż wcześniej. Na wiosnę, podczas tak zwanej pierwszej fali, bo praktycznie jej przecież u nas nie było, mieliśmy taką decyzję podjętą w marcu, od razu na samym początku pandemii. Jej sytuacja była analogiczna, to znaczy zakresy, które ograniczyliśmy, było to w formie miękkiego zalecenia, było zrobione dokładnie to samo, co na wiosnę. Potem na jesień, dokładnie 14 października, podjęliśmy identyczną decyzję, bo znowu mieliśmy duży przyrost zachorowań podczas drugiej fali i dlatego musieliśmy tą decyzję również podjąć. I mylą się ci, którzy sądzą, że to jest związane z tym, czy personel był zaszczepiony, czy nie, bo takie głosy padają. Otóż tutaj zaszczepienie nie ma kompletnie żadnego znaczenia, bo ci ludzie, którzy wykonują zabiegi planowe, są po prostu potrzebni bezpośrednio przy walce z COVID-em. I oni muszą zająć te łóżka respiratorowe, pracować przy tych łóżkach respiratorowych, które się bardzo szybko zapełniają, bardzo szybko zapełniają się również w szpitalach tymczasowych, ale same łóżka nie leczą. To jest personel, który odgrywa kluczową rolę i ta decyzja, bardzo trudna decyzja, jedno z wielu bardzo trudnych decyzji, które muszę, czy które musi nasz rząd podejmować, to są decyzje, które są przewidujące, które biorą pod uwagę przyszły rozwój sytuacji i odpowiadają na to wyzwanie, z jakim mamy do czynienia. Jak patrzymy sobie na konsekwencje tych decyzji, które były podejmowane, to też za każdym razem, gdy taka decyzja była podjęta o ograniczeniu planowych przyjęć, te konsekwencje były zupełnie inne. Na początku, czyli przy tak zwanej pierwszej fali, decyzja o ograniczeniu planówek spowodowała w miesiącu kwietniu, to był miesiąc krytyczny Jeśli chodzi o spadek liczby zabiegów, w przypadku kilku zakresów, no tych przede wszystkim, które były objęte ograniczeniami, spadek średnio o 80% poziomu z lat poprzednich wykonywanych tych zabiegów. I tutaj do tego nie przyczyniła się tylko i wyłącznie ta decyzja, ale również pewien lęk, pewna obawa pacjentów przed przychodzeniem do szpitala, bo ta sama decyzja, która została podjęta w październiku, spowodowała już tylko redukcję do o około 60% wykonywanych zabiegów w tych zakresach. Także nie tylko i wyłącznie od decyzji zależy poziom redukcji, on również zależy od nastawienia pacjentów, ale najważniejsze, co chciałem podkreślić, to że ta decyzja jest zaleceniem. Zaleceniem, który ma brać pod uwagę każdorazowo, czy pacjent może poczekać na ten zabieg planowy, czy jednak ten zabieg jest konieczny i musi być wykonany. Z punktu widzenia tego zalecenia, tym zaleceniem nie są objęte zabiegi doraźne, ani w żaden sposób zabiegi onkologiczne. Zresztą chciałem bardzo wyraźnie powiedzieć, że onkologia jako taka przez cały czas pandemii nie była dotknięta tą daniną czy tą koniecznością wygospodarowania łóżek na walkę z COVID-em. Była zawsze otoczona właśnie buforem bezpieczeństwa i tymi specjalnymi warunkami działania. Chcieliśmy, żeby właśnie onkologia była tą wyspą, jeśli można tak powiedzieć, oazą spokoju w COVID-zie, tak żeby infrastruktura onkologiczna nie była dotknięta i ona nie była dotknięta koniecznością przeznaczania łóżek na walkę z COVID-em. Kolejnym bardzo ważnym zagadnieniem, które pokazuje, jak odnosimy się do problemów, które pojawiły się w trakcie walki z pandemią, jest program PulsoCare. Program PulsoCare, który daje możliwość każdej chorej osobie, która ma pozytywny test, otrzymania pulsoksymetru i prowadzenia monitoringu swojego stanu zdrowia. Otóż główną przyczyną zgonów, z jakimi mieliśmy do czynienia w zeszłym roku, tej tak zwanej nadwyżkowej liczby zgonów, było zbyt późne trafianie pacjentów do szpitala. Żeby temu zapobiec, uruchomiliśmy ogólnokrajowy, potężny program, który w tej chwili już obejmuje łącznie ponad 300 tysięcy pacjentów. My do tych 300 tysięcy pacjentów wysłaliśmy pulsoksymetry. Mniej więcej 250 tysięcy z tych pacjentów to są osoby w wieku powyżej 55 Roku życia, którym automatycznie dajemy taką możliwość. Nie czekamy, aż oni pójdą do lekarza, nie czekamy, aż wypełnią formularz, tylko automatycznie, kiedy widzimy wynik pozytywny testu, ten pulsoksymetr jest razem z instrukcją obsługi wysyłany. I to, że jest urządzenie, to jest tylko częścią tego pakietu domowej opieki medycznej, bo mamy specjalne centrum monitorowania, gdzie te odczyty dla poszczególnych pacjentów są analizowane na bieżąco, monitorowane. Jeżeli widoczne jest jakieś odchylenie czy jakieś zaburzenie odczytów, natychmiast konsultant dzwoni, jeżeli sytuacja okazuje się poważniejsza. Mamy również lekarzy i pielęgniarki w centrum monitorowania, a w skrajnych przypadkach, i myślę, że trzeba też mówić o tym bardzo otwarcie, to pozwala również na wezwanie zespołu ratownictwa medycznego w odpowiednim czasie. Ten program, mamy nadzieję, że przyczyni się do zredukowania liczby zgonów, które są związane z COVID-em. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie, panie ministrze. Czy pan minister Waldemar Kraska będzie zabierał głos? Nie, tak?